Cześć wszystkim, z tej strony DawSon, a to kolejny materiał wideo na moim kanale. W tym materiale rozpakujemy sobie monitor IIYAMA G-Master G dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt H S U Red Eagle. Więc zapraszam do oglądania. Na początku zacznijmy od pudełka. Mamy tu pudełko, mamy tutaj front pudełka, mamy IIYAMA, tutaj mamy główne tło pudełka, na dole mamy G-Master G dwa tysiące siedem H S U. Mamy tutaj informację, że jest to sto sześćdziesiąt pięć hercowy monitor oraz posiada szybką matrycę I P S. Tak wygląda przód pudełka. Góra pudełka wygląda tak. Mamy IIYAMA G-Master G dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt H S U Red Eagle. Mamy tutaj informację, że to jest, że to jest front. I tutaj informacja, że, że, że ostrożnie, żeby nie rzucać i tak dalej. Tak wygląda góra pudełka. Lewy bok pudełka wygląda w ten sposób. Mamy tutaj opisane informacje, mamy tutaj kilka ostrzeżeń, mamy tutaj informacje o klasie energetycznej yy, tego monitora. Mamy tutaj, to jest klasa E w przypadku Europy, jak i Brytanii. W obu tych przypadkach mamy tutaj yy, dziewiętnaście kilowatogodzin. Mamy tutaj A M D FreeSync Premium. Tu mamy kilka różnych innych pierdół. No i mam tu informację, że ten karton został, został yy, stworzony z papieru, który pochodzi z recyklingu. Może prościej. Yy, prawy bok pudełka wygląda w ten sposób. Mamy tutaj kolejne pierdoły. Mamy tutaj IIYAMA G-Master G dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt H S U Red Eagle. Mamy tutaj y, pokrótce opisane. Mamy tutaj dwadzieścia siedem calowy monitor y, o rozmiarach sześć, o rozmiarze sześćdziesiąt osiem przecinek osiem centymetra, y, szybka matryca I P S, odświeżanie sto sześćdziesiąt pięć herców, y, czas milisek-, czas reakcji zero przecinek osiem milisekundy, Full H D, mamy tutaj H D M I oraz DisplayPort, mamy wbudowane głośniki oraz także liniowe wyjście słuchawek. Yy, mamy tutaj informację, że znajduje się zasilacz. Tu mamy dystrybutora, logo G-Master.
Tył pudełka wygląda tak. Mamy tutaj G-Master G dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt H S U Red Eagle. Mamy tutaj wygląd naszego monitora, mamy tutaj informację, że jest to sto sześćdziesiąt pięć hercowy monitor oraz posiada szybką matrycę I P S. Mamy tutaj opis. Tutaj w opisie znajdziemy, że jest ma y, adaptacyjne odświeżanie, y, odświeżanie sto sześćdziesiąt pięć herców, y, y, tutaj opóźnienie zero przecinek osiem milisekundy, Full H D tysiąc osiemset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, a jeszcze posiada szybki panel y, I P S. Mam tutaj na dole informację dwadzieścia siedem cali, sześćdziesiąt osiem przecinek sześć centymetra, H D M I DisplayPort, hub U S B, wyjście liniowe oraz wbudowane głośniki. No i cóż, to byłoby na tyle z pudełka. Czas je teraz rozpakować. Poszło. Na bok. Tak wygląda w środku. I pierwsza rzecz, co tutaj mamy, to wyciągnę, to mamy, co tu mamy? Tu mamy papierkologię i naklejki. Tego sobie przejdziemy później. Kabel H D M I, kabel DisplayPort, kabel wyjście U S B, który doprowadzi do huba, prawdopodobnie.
I jeszcze mamy tutaj, o, dobra, udało się wyjąć. I zasilacz. I teraz uwaga, będzie największe, czyli monitor. Kolejne podejście. I tak, mamy to. Mamy to. Pudełko na bok. I otwieramy styropian. Bo trochę się nazbierało tego styropianu. Mamy tu nasz monitor w środku. O. A pod spodem mamy elementy montażowe, czyli mamy nóżki oraz mamy uchwyt. A teraz wyjmijmy ten monitor. On jest strasznie... O. Ten monitor zaraz zobaczycie. Wezmę to stąd. Będę miał chyba cały pokój styropianu. Okej. Okay. Mamy to. A więc tak. Tak się prezentuje monitor IIYAMA G-Master G dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt H S U. Główny monitor, widać, że są cienkie ramki. Mamy IIYAMę, mamy naklejkę. Red Eagle, Pas I P S, sześćdziesiąt pięć herców, zero A M D FreeSync Premium. E, tył monitora wygląda, już wam pokazuję, w ten sposób. Są przyciski, przycisk włączenia, menu i wejście. Mamy zaczep, mamy H D M I, DisplayPort, hub U S B i zasilanie. Jeśli chodzi o monitor, to byłoby wszystko na początku. Odpakujmy te elementy. Jeden z nich, proszę bardzo. Teraz następny element, czyli nóżka do zamontowania monitora. Yy.
A, bo nie, trzeba to rozpakować. Dobra, jest. Wyszło. Nóżka. Mamy tutaj akurat ogumowaną nóżkę. Tutaj widać taki trójnóg. Yy, papierki, ale nie wiem, czy będzie mi się chciało to czytać. Na razie może odsunę to na bok. I mamy kilka kabli do kabla U S B. Tu mamy H D M I, DisplayPort, no i zasilacz. Dobra, więc teraz robimy cięcie i pokażę wam monitor po złożeniu go.
A więc to unboxing monitora IIYAMA G-Master G dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt H S U. Łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie, możecie napisać jakiś komentarz. Trzymajcie się i cześć.